Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i dzisiaj będę mówić o bardzo tajemniczej sprawie, takiej, w której jest mnóstwo różnych wątków i bardzo niepokojących ustaleń. Zdecydowanie jest to jedna z tych historii, nad którymi można spędzić godziny, próbując ją rozgryźć i rozwikłać. Będzie to sprawa Kayli Berg i jeśli chcielibyście ją poznać, to zapraszam do oglądania. Kayla urodziła się 29 listopada 1993 roku i wraz z rodziną mieszkała w mieście Antigo w stanie Wisconsin w Stanach Zjednoczonych. Miała jednego starszego brata imieniem Jimmy, a ich rodzicami byli Hope Berg i James Spanbauer. Rodzice Kayli i Jimmy'ego rozstali się, gdy dzieci były jeszcze małe i para pozostawała w umiarkowanie przyjacielskich stosunkach. Na pewno nie można powiedzieć, że rozwód nie odbił się negatywnie na rodzinie. Po rozpadzie związku utrzymywali kontakty tylko w przypadkach, gdy komunikacja była konieczna i to na późniejszym etapie sprawy, o której dzisiaj opowiem, miało naprawdę spore znaczenie. Rodzice oczywiście nie mieszkali razem, a Kayla i jej brat często spędzali kilka dni u matki, a później kilka u ojca. Nie było żadnych określonych zasad co do tych wyjazdów i wizyt. Warunki mieszkaniowe można określić jako bardzo otwarte i swobodne. Nastoletnie dzieci same decydowały, gdzie akurat chcą pomieszkać. Dodatkowo rodzice często wyjeżdżali i zostawiali dom zupełnie do dyspozycji swoich podopiecznych. Dzieciństwo rodzeństwa zostało utrudnione nie tylko przez rozwód rodziców, ale także przez poważną chorobę ojca. U mężczyzny zdiagnozowany został nowotwór i dzieci wiele dni, które ich rówieśnicy spędzali na nauce i zabawie, musiało spędzić w szpitalu i martwiąc się o swojego tatę. Mimo problemów rodzinnych Kayla nie dawała po sobie poznać, że cokolwiek ją trapi. W szkole była znana jako jedna z najbardziej pogodnych i pozytywnych osób. Była bardzo wysportowana, ćwiczyła w szkolnej drużynie gimnastyki sportowej i odnosiła nawet sukcesy na lokalnych zawodach. Nauczyciele i trenerzy podkreślali, że zdecydowanie ma predyspozycję, żeby zająć się tym sportem zawodowo. Miała sporą grupę znajomych, była bardzo otwarta i towarzyska, ale miała także dwie najlepsze przyjaciółki. Miały na imię Megan oraz Natasza.
W 2008 roku, gdy Kayla miała 14 lat, coraz częściej zaczęła wymykać się z domu i wspólnie z przyjaciółkami chodzić na domówki. Podczas jednej z takich imprez poznała chłopaka, Miguela Marrero. Miał 18 lat, czyli był 4 lata od niej starszy, ale mimo różnicy wieku para od początku poczuła pewną więź. Bardzo dobrze się dogadywali i po dłuższym czasie stali się nierozłączni. Matka wiedziała o tej znajomości i nie pochwalała jej. Nie podobało jej się, że nastoletnia córka spotyka się ze starszym, pełnoletnim już mężczyzną. Hope nawet zakazała Kayli spotykania się z wybrankiem, ale od pewnego czasu dziewczyna stała się buntownicza i niezależna. Można zakładać, że matka wiedziała, że córka nie dostosuje się do tych zakazów. W miesiące poprzedzające 15. urodziny dziewczyny sytuacja zaczęła wymykać się spod kontroli. Rodzice zaczęli mieć poważne problemy wychowawcze. Kayla nie tylko buntowała się, ale coraz częściej, nawet kilka razy w tygodniu, wymykała się w nocy z domów i spotykała z niewłaściwym towarzystwem. Nawiązywała nowe znajomości i wkroczyła w środowisko, przez które zaczęła sięgać po substancje odurzające. Zaniedbywała wszystkie swoje obowiązki, przestała chodzić do szkoły, jej oceny dramatycznie spadły. Groziło jej niezdanie do kolejnej klasy i naprawdę cudem udało jej się skończyć drugi rok liceum. Matka wiedziała, że musi interweniować. Zdecydowała się więc na bardzo radykalny krok, którym była przeprowadzka. Wiedziała, że to jedyny sposób, żeby zmusić córkę do zerwania kontaktu z ówczesną grupą znajomych. Starszy syn, Jimmy, skończył liceum i planował aplikować na studia, więc został w Wisconsin, a matka wraz z córką wyprowadziła się do Teksasu. Było to spore przedsięwzięcie, ponieważ Wisconsin znajduje się na północy kraju, a Teksas na południu. Odległość między tymi miejscami to prawie 2000 kilometrów. Zamieszkanie w nowym miejscu przyniosło oczekiwany skutek w zakresie kontaktów Kayli ze znajomymi. Nie było już mowy o nocnych ucieczkach. Jednak z drugiej strony można było zaobserwować ogromną zmianę w jej sposobie bycia. Przeprowadzka sprawiła, że energiczna i otwarta dziewczyna stała się apatyczna i zamknięta w sobie. Można było nawet zauważyć u niej objawy charakterystyczne dla depresji. To zdecydowanie nie było to, czego oczekiwała matka. Nie minął nawet miesiąc, odkąd przeprowadziły się do Teksasu, a Hope zaczęła zastanawiać się, czy na pewno była najlepsza decyzja, czy nie podjęła jej zbyt pochopnie. Ona sama zakładała, że bardzo łatwo będzie jej znaleźć pracę, ale to okazało się znacznie większym wyzwaniem. Dlatego właśnie już na początku sierpnia 2009 roku wróciły do Antigo. Zaraz po powrocie Kayla tymczasowo wyprowadziła się do domu ojca. W ostatnim czasie stan zdrowia Jamesa ponownie się pogorszył, dlatego córka pomagała mu w codziennych czynnościach, gdy dochodził do siebie.
Jeszcze w tym samym tygodniu po powrocie 15-latka postanowiła spotkać się ze swoimi znajomymi. 9 sierpnia 2009 roku razem ze swoją koleżanką Nataszą poszły do domu swojego kolegi. Rodzice obu dziewczyn nieprzychylnie patrzyli na tego typu nocne wyjścia, dlatego obie nastolatki powiedziały, że spędzają noc w domu tej drugiej. Dopiero następnego dnia rano, gdy nie wróciły, matki dzwoniły się i zorientowały, co się stało. Uznały jednak, że dziewczyny są całe i zdrowe i poszły gdzieś razem na miasto. To oczywiście było rozczarowujące, jednak biorąc pod uwagę ich wcześniejsze, podobne wybryki, nie był to jeszcze powód do niepokoju. Dopiero gdy mijały kolejne godziny, wszystko zaczęło wskazywać na to, że w tej sytuacji jednak stało się coś złego. Wieczorem 10 sierpnia zaniepokojeni rodzice podjęli decyzję o zgłoszeniu zaginięć na policję. Funkcjonariusze szybko podjęli próby zlokalizowania nastolatek i na szczęście dość szybko udało się je odnaleźć. Okazało się, że było dokładnie tak, jak zakładano. Dziewczyny dobrze bawiły się na zakrapianej imprezie, po czym straciły poczucie czasu i cały dzień spędziły w towarzystwie znajomych. Obie oczywiście zostały ukarane zakazem wieczornych wyjść przez kilka tygodni. Przez kolejne dni relacje Kayli i Hope były napięte, ale nastolatka nadal mieszkała z ojcem, który był dla niej znacznie bardziej pobłażliwy. 11 sierpnia rano kobiety rozmawiały przez telefon i wtedy Kayla powiedziała, że planuje spotkać się ze swoją przyjaciółką Nataszą, ale że pamięta o szlabanie i że wróci na wieczór do domu. Przyjaciółki spędziły trochę czasu w parku, a następnie poszły do domu Nataszy. Tam spotkały się z jej bratem. Jakiś czas później dołączył do nich także Jimmy i cała czwórka spędziła czas na rozmowach do 17. Wtedy Natasza musiała wyjść do pracy, a Kayla powinna wracać do domu. Jednak mimo zakazu rodziców postanowiła umówić się na jeszcze jedno spotkanie, tym razem ze swoim kolegą Kevinem Kielczewskim. Kevin i Kayla byli znajomymi od dzieciństwa. Chłopak był od niej prawie 10 lat starszy. W 2009 roku miał 24 lata, ale od zawsze dobrze się dogadywali. Przynajmniej ze strony dziewczyny ich relacja wyglądała praktycznie, jakby byli rodzeństwem. Czuła, jakby miała dwóch, a nie jednego starszego brata. Kevin przyjechał po Kaylę swoim samochodem około 21. Nie wiadomo, jakie dokładnie miała plany, ale ojcu powiedziała, że wróci jeszcze tego samego dnia późniejszym wieczorem. Nie dotrzymała jednak słowa i następnego dnia rano nadal jej nie było. To, że faktycznie jest to zaginięcie, nie zostało zauważone i zgłoszone tak szybko, jak można by się spodziewać w przypadku tak młodej dziewczyny, jednak wynikało to przede wszystkim ze wcześniejszych zachowań Kayli. Po prostu wielokrotnie zdarzało jej się znikać w bardzo podobny sposób. Ostatnia taka sytuacja miała przecież miejsce zaledwie kilka dni wcześniej i rodzina chciała uniknąć sytuacji niepotrzebnego wzywania policji.
Dodatkowo skomplikowana sytuacja rodzinna i brak dobrej komunikacji między rodzicami sprawił, że ojciec założył, że nastolatka mogła zatrzymać się u matki, nie pytając o to Hope. Dopiero po 2 dniach James postanowił zadzwonić do Kevina, czyli chłopaka, który przyjechał po Kaylę tamtego wieczora, i od niego dowiedział się, że przez pewien czas jeździli po okolicy bez celu, po czym dziewczyna poprosiła, żeby wysadził ją pod wskazanym adresem. Kevin uznał, że mieszka tam jej chłopak, więc przywiózł ją pod dom i odjechał. Przyznał, że nie upewnił się wcześniej, czy dziewczyna rzeczywiście weszła do środka. Te zeznania tylko utwierdziły ojca w przekonaniu, że córka po prostu po raz kolejny spędziła noc i dzień w towarzystwie swoich znajomych na jakiejś imprezie. Dopiero 14 sierpnia Hope i James zaczęli powoli, poważnie traktować nieobecność swojej córki. Nigdy powrót do domu nie zajmował jej aż tak długo i może tym razem wydarzyło się coś poważnego. Zaczęli od skontaktowania się z jej najbliższymi znajomymi i okazało się, że nikt nie wiedział, gdzie Kayla może być. Dzięki jednak ich zeznaniom można było ułożyć oś czasu. Chronologicznie wszystko to, co robiła 11 sierpnia. Na pewno z domu wyszła między 20:45 a 21:00, a następnie, pół godziny później, była widziana przez swoją koleżankę w towarzystwie Kevina w McDonaldzie. Dziewczyny zamieniły kilka zdań i Kayla powiedziała wtedy, że para ma w planach palić marihuanę. I rzeczywiście Kevin Kielczewski podczas swojego zeznania przyznał, że to właśnie robili podczas jazdy samochodem. Jednak gdy odstawił ją pod wskazanym adresem, nie wie, co się z nią później działo. Przez kilka kolejnych dni rodzice nieskutecznie prowadzili śledztwo na własną rękę, aż w końcu postanowili zgłosić sprawę na lokalny komisariat. Było to 6 dni po tym, gdy Kayla ostatni raz była widziana. To zgłoszenie napłynęło 17 sierpnia i policja, wiedząc o wcześniejszych wybrykach dziewczyny, nie traktowała poszukiwań priorytetowo. Założono, że uciekła z domu i zatrzymała się u znajomego. Policja praktycznie nie miała wątpliwości, że wystarczy kilka przesłuchań i prawda wyjdzie na jaw. Znajomi jednogłośnie przyznali, że Kayla nie wspominała nic o planowanej ucieczce. Nie wiedzieli także, gdzie ewentualnie mogła wyjechać i się ukryć. Wszyscy wyrazili swoje zaniepokojenie tym, że dziewczyna ostatni raz była widziana aż 6 dni wcześniej i to późnym wieczorem. Mimo wszystko policja trzymała się swojej wersji, tego, że Kayla jest uciekinierem, a jej znajomi kłamią, żeby kryć ją w ramach solidarności. Dlatego właśnie kolejne tygodnie funkcjonariusze spędzili na próbach złamania znajomych. Wierzyli, że w końcu któryś z nich nie wytrzyma presji i przyzna, gdzie dziewczyna przebywa. Ostatnią znaną osobą, która widziała nastolatkę, był Kevin Kielczewski. To właśnie dlatego jego zeznania były kluczowe.
Podczas jego przesłuchania dziwne wydało się to, że nie był w stanie podać adresu, pod którym wysadził dziewczynę. Powiedział, że z tego co zrozumiał, mieszkał tam jej chłopak Miguel, ale zapamiętał też pewien nietypowy szczegół. Światła w domu były zgaszone i wyglądało, jakby nikogo nie było w środku. Mimo wszystko nie poczekał, żeby sprawdzić, czy piętnastolatka wejdzie do środka. Chłopak Kayli również złożył zeznania i kategorycznie zaprzeczył, żeby widział ją wieczorem 11 sierpnia. Istnieją więc cztery możliwości. Pierwsza mówi o tym, że Kayla rzeczywiście weszła wtedy do domu, spotkała się z Miguelem i ten z jakiegoś powodu kłamie, że się nie spotkali. Druga mówi o tym, że miała zamiar wejść do środka, ale coś ją powstrzymało, albo sama zmieniła plany i poszła w inną stronę, albo ktoś stanął jej na drodze. Kolejna opcja mówi o tym, że dziewczyna weszła do środka, jednak tam spotkała się z kimś innym, nie ze swoim chłopakiem Miguelem, i wtedy wydarzyło się coś, co powstrzymało ją przed powrotem do domu przez kolejne dni. I istnieje jeszcze jedna możliwość. Ta, z tego co zauważyłam, zdaniem wielu osób jest najbardziej prawdopodobna, a mówi ona o tym, że to Kevin Kielczewski kłamie i tak naprawdę tej nocy nie przywiózł Kayli i nie wysadził jej tam, gdzie twierdzi. Podczas rozmów z policją Kevin wielokrotnie podkreślał, że po zostawieniu Kayli pojechał prosto do domu. I to alibi zostało potwierdzone przez jego matkę, ale nadal pozostał głównym podejrzanym w sprawie. 26 października 2009 roku został oskarżony o spowodowanie zagrożenia ze względu na to, że palił marihuanę podczas prowadzenia pojazdu. Później jednak okazało się, że to, że przyznał się do tego podczas rozmowy z ojcem Kayli, ze swoimi znajomymi oraz podczas rozmowy z policją nie wystarczyło do postawienia zarzutów i 24-latek został puszczony wolno. Na tym etapie dla policji najbardziej kluczowe było ustalenie tego adresu, pod którym podobno Kevin zostawił Kaylę. I w końcu udało się ustalić, który to był budynek. Dom znajdował się w miejscowości Wausau w stanie Wisconsin, około 40 minut drogi od Antigo. Budynek rzeczywiście nie był zamieszkały, ale był domem Miguela Marrero. Jednak chłopak od dawna w nim nie mieszkał i jego dziewczyna dobrze o tym wiedziała. Jeśli faktycznie chciałaby spotkać się ze swoim chłopakiem, to na pewno poprosiłaby o zawiezienie jej pod jego prawdziwy adres zamieszkania, który przecież dobrze znała. W okolicy domu znajdowało się jezioro oraz przy tej samej ulicy, naprzeciwko, stał dom opieki Colonial Manor. Posiadłość oczywiście została przeszukana, ale w środku nie znaleziono żadnych śladów wskazujących na to, żeby Kayla albo ktokolwiek inny był tam w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Przeszukanie okolicy domu było trochę bardziej owocne. Psy tropiące zasygnalizowały swoim opiekunom w okolicy tego zbiornika wodnego, jednak dalsze poszukiwania nie przyniosły rezultatów, nawet potem, gdy dno zostało dokładnie przeszukane przez nurków.
Gdy wszystkie te niepokojące nowe poszlaki wyszły na jaw, policja wreszcie zaczęła wątpić w swoje wcześniejsze ustalenia. Zaczęto dopuszczać opcję, że Kayla nie uciekła z własnej woli i może w tej sprawie swój udział miały osoby trzecie. Samochód Kevina również został przeszukany, ale nie znaleziono tam nic, co mogłoby wskazywać na krzywdę Kayli. Był tam jej zapach, ale tego, że przebywała w środku tamtego wieczora, nikt przecież nie próbował kwestionować. Zapisy z telefonu 24-latka nie pomogły w ustaleniu, czy rzeczywiście około 22:30 pojechał do domu. Jego komórka została wyłączona niedługo po rozpoczęciu wieczornego spotkania, czyli około 21:00. Wszelkie tropy okazywały się prowadzić do ślepych uliczek. Funkcjonariusze nie mieli jednak zamiaru dać za wygraną. Dom rodzinny Kevina oraz jego miejsce pracy zostały przeszukane i ustalono, że na pewno w sierpniu 2009 roku Kayli tam nie było, ale to oczywiście nie oznaczało automatycznie niewinności 24-latka. Kevin Kielczewski odmówił poddania się badaniu wariografem. Po tym sprawa na kilka lat ucichła. Policji skończyły się pomysły, gdzie jeszcze można szukać nastolatki i co jeszcze można by w tej sprawie zrobić. Mimo oferowanej nagrody w wysokości 20 tysięcy dolarów przez 7 lat nikt nie zgłosił się z informacjami, gdzie może przebywać. I 2 lata po zniknięciu Kayli jej ojciec, James, przegrał walkę z chorobą. Niestety nigdy nie było mu dane dowiedzieć się, co stało się z Kaylą. Śledztwo w tej sprawie oczywiście przez cały ten czas nie zostało zamknięte i w mediach pojawiały się portrety przedstawiające to, jak Kayla Berg może wyglądać w wieku 20 kilku lat. Była brunetką, miała brązowe oczy, około 160 cm wzrostu i ważyła około 50 kg. Jej znakami szczególnymi była blizna na prawej łydce, blizna po ospie na prawym policzku oraz prawej stronie nosa i blizny na brzuchu po operacji usunięcia wyrostka robaczkowego. Miała również podwójnie przekłute uszy i kolczyk w pępku. Znajomi nazywali ją KK. Tego wieczora dziewczyna miała na sobie czerwoną bluzkę na cienkich ramionczkach, granatową bluzę z kapturem, niebieskie dżinsy, brązowe sandały i srebrny naszyjnik. Po długim czasie wreszcie pojawiła się nadzieja na przełom. W 2016 roku na policję zadzwoniła kobieta mieszkająca w mieście Louisville w stanie Kentucky, czyli miejscu oddalonym o około 1000 kilometrów od miasta, w którym Kayla ostatni raz była widziana. Dzwoniąca powiedziała, że podejrzewa, że jej synowa jest poszukiwaną dziewczyną. Zgadzał się wiek oraz wygląd i rzeczywiście podobieństwo było niesamowite. Dopiero badania DNA wykluczyły, żeby Kayla została odnaleziona.
Najbardziej niesamowitym aspektem tej sprawy jest to, że w odróżnieniu od większości tajemniczych zaginięć, o których mówię w odcinkach z tej serii, ta sprawa była wielokrotnie bliska rozwiązania, raz nawet dzięki pomocy internautów. W październiku 2009 roku na YouTubie pojawił się niepokojący film pod tytułem Hi Walter, I got a new girlfriend today, czyli Cześć Walter, od dziś mam nową dziewczynę, w którym autor, młody mężczyzna, ma przedstawić swoją nową dziewczynę, a tak naprawdę pokazuje więzioną w swoim pokoju młodą kobietę. Dziewczyna na nagraniu jest łudząco podobna do zaginionej Kaylee Berg. Film pozostawał do obejrzenia w serwisie przez 7 lat, zanim trafił na kogoś, kto skojarzył fakty i zorientował się, że to może stanowić dowód w sprawie zaginięcia. 8 października 2016 roku policja w Antigo otrzymała zawiadomienie o filmie. Sprawa wyglądała na tyle poważnie, że w śledztwo zaangażowało się nawet FBI. Nagranie zostało pokazane Hope Berg i kobieta potwierdziła, że to może być jej córka. Twórca filmu został namierzony i po kilku dniach przesłuchań ustalono, że nagranie nie było prawdziwe, że była to tylko forma niesmacznego żartu i sketch. Wątek zamknięto, gdy udało się namierzyć aktorkę, która wzięła udział w nagraniu. Potwierdzono, że nie jest to Kayla i że przetrzymywanie było udawane. Film oczywiście od tego czasu zniknął z sieci. Sprawa Kaylee do dziś pozostaje nierozwiązana, ale jej rodzina nie traci nadziei, że dziewczynie kiedyś uda się bezpiecznie wrócić do domu. Znane są przecież takie przypadki, w których tajemnicze zaginięcia kończyły się pozytywnie, chociażby przypadek Michelle Whitaker, o którym mówiłam kilka miesięcy temu. Tamta sprawa pod wieloma względami przypomina tę dzisiejszą. Jeśli Kayla żyje, to niedawno, bo 29 sierpnia 2020 roku skończyła 27 lat. I to jest już koniec dzisiejszego filmu. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania na ten temat. Jakie myśli krążyły wam po głowie podczas słuchania o tej bez wątpienia bardzo zagmatwanej sprawie? Czy któraś z wymienionych przeze mnie teorii wydaje wam się prawdopodobna, czy może przyszła wam do głowy jakaś zupełnie inna, nowa? Bardzo chętnie o nich przeczytam, jak również jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, to także dajcie mi znać w komentarzach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!